Moi drodzy, będziemy freestylować tutaj w ramach projektu RPO. Yo, raz, dwa. Ej, dobra, wpadam, sprawdź, nawijam, mam to flow, a kiedy składam, sponsoruję na styl RPO. Bo jestem MC, co wam mówi jasne, proste, że do przodu, to jest to hasło. Sprawdź, to jest zawsze pierwsze, dzisiaj z Białą Podlaską, prezentujemy lubelskie, pamiętaj, to jest zawsze wiersze. I tak to odwalam, z inwestycji europejskiej dostaliście coś dla szpitala. Mogę nowinąć tak, że mam tutaj prawdę w słowie i dzięki funduszom unijnym macie to kino stylowe, to prosto w człowiek. Rap jest zawsze liryczny, dzięki tej kasie z Unii zrobili wam ogród zoologiczny. Wiesz, że prosty ziom, teraz jadę pod bitak. Jest tam w zielonej koszulce nasza hostesa, weź ją zapytaj. Zapytaj ją o płytę, gdzie płyta jest. Bo kiedy wchodzę, to nie znikam, lepiej sprawdzaj test. Nawijam punchy west, dokładnie wiesz jak jest. A kiedy powiem po angielsku I don't need the rest.
Mało widowiskowe, to niech ci będzie, zmieniamy to w drogę, ja tutaj gramy to wszędzie, proszę ciebie. Cały czas mam uszczelki, dzięki RPO macie tu wszystkie kafelki, a bez nich by tutaj nie było nic, by to żyło dziś, to mogę wejść w ten beat, a kiedy go sobie nawet nie zdajesz tego sprawy, bo mamy te podkłady, gramy tutaj teraz, zanim.